Siema mordy.
Dzień dobry, nagrywamy już trzeci raz, dlatego mam itemki.
Tak.
Czekaj, jak to się...
F5.
No już mi się przypomniało.
Tak w ogóle. Dwa razy nam się głos zrąbał, niestety.
No, więc witam się po raz trzeci. Dzień dobry. Wkopujemy się właśnie tu i tutaj osiedlimy się na...
Dzisiaj głównym oczywiście graczem tego odcinka w Minecraft wiecie.
Ja?
Dokładnie. I ogólnie jak pojawi się u Filipa kanał, ponieważ już ma, wiecie, content fitness, to ja polecam wam go zasubskrybować od razu, jak on założy kanał. Ja w swoim najnowszych filmach ze wszystkich serii umieszczę link do jego kanału i poproszę was, żebyście go zasubskrybowali, bo wiecie jak to jest, kiedy jest się małym youtuberem i pomaga.
Oczywiście...
No wiecie jak to jest, jak ciężko jest się wybić. To ja gadam, przecież ja nawet się jeszcze nie wybiłem.
No, już gadasz o wybijaniu.
No.
Jak to ciężko.
No.
Ech.
Tak w ogóle masz, wprowadzili w aktualizacji, że masz 3 drzwi.
No i co dalej?
Bo
Zróbmy to.
zróbmy to, na co masz o.
Nie, chciałem zrobić pochodnie i coś mi tak nie stykło. Chciałem zrobić pochodnie z kamienia, ale już cicho.
Coś. Wiesz, zrobiłbyś dźwignię. Nie, nieważne.
Tak ogółem to za oknem strasznie piździ.
Stary, ja bym w ogóle się przybliżył do mikrofonu, bo <clears throat> nie wiem tak naprawdę.
Wieje wiater i w ogóle. Wieje wiater i w ogóle, wiecie, jak to jest.
No.
Robimy piecyk.
Dobra, czekaj. O, dobra. No, teraz mnie widać, na szczęście.
Trzeba postawić.
Stawiam.
Okej, powinno działać. Pyk. Przepalamy żarełko. Okej,
Tak w ogóle chciałem was poinformować, że będzie tylko jedna u mnie niestety seria z kamerką. No chyba, że będziecie chcieli mój brzydki, brzydki bardzo,
no to czekamy.
moją brzydką twarz
No, pochwal się.
widzieć na wszystkich nagraniach, to po prostu piszcie o tym w komentarzach. A tak to raczej będę tylko kamerki używał do horrorów,
Polecam mój kanał, oczywiście, który jeszcze nie powstał.
<clears throat> który jeszcze nie powstał.
Zadawajcie pytania na temat, jakie chcecie ćwiczenia.
Możecie pisać pod tym filmem oczywiście.
Pod tym filmem, na jaką partię ciała, na brzuch, klatkę, nogi, wszystko, kurde, kark, dupsko, znaczy jądra to nie wiem, czy się da, ale
Da się, da się, da się.
coś się wykombinuje.
Nie takie rzeczy się robiło.
Będziemy wykształcać mięsień trzepcesowy. Marcel, powiedz coś, bo się nudno robi.
Więc ja opowiem suchara.
Cześć.
To ja tylko muszę go sobie przypomnieć.
Jesteś mądry.
Wiem.
Tak w ogóle przepraszam za nieogarnianie na przykład w Rezydencie Evilu, w Stersach, bo po prostu byłem tak nieogarnięty. Nie, inne słowo. Po prostu miałem jakieś niedojebanie mózgowe wtedy i nic nie ogarniałem.
Mamy szynkę, jest moc. <laughs>
Ja swoim liskiem się jeszcze w tym odcinku nie pochwalę. Ale... Stary.
Przepalamy dalej.
Stary.
Co jest?
Jeszcze jaja.
Aha.
Dobra. O Jezu, to będzie dobry odcinek.
Oh yeah.
Yeah.
A. Nie, bo to trochę pedalskie.
No.
Ja się chowam. <laughs> Tu.
Dobra, jakbyś miał pytania o treści tego Minecrafta. Właśnie, czy chcecie więcej filmików z oto tą osobą? Jeśli chcecie.
Wystarczy pisać, to tam się jakoś z Marcelem spikniemy i coś tam spłodzimy na YouTubie.
Dokładnie. Więc tak, no nie wiem, możecie też nam pisać jakieś gry multiplayer, to wtedy jakieś będą się pojawiać na, wiecie, taki multiplayer, tak, multiplayer,
Multiplayer, albo jakieś aplikacje z telefonu. Postaramy się też.
wiecie, multiplayer w sensie, że na jednym kompie, żeby, wiecie, tak, na przykład jest taka dobra gra, tylko nie pamiętam, jak ona się nazywa, Gangs coś tam.
Gangsta Man i w ogóle. Tutaj będzie stało moje wyrko.
A nie masz wełny.
Co? Co?
Wyrost kamienia. Dobra, możesz wyjść tak naprawdę, nie martw się, tylko cię zabiją.
Tylko to jest poziom hard.
No, na kłódce.
Albo nie, nie ryzykuję i pierdzielę, ja się chowam. Proszę mnie nie dotykać. W którym się kucałem?
Nie taczować mnie.
Don't touch this.
W ogóle nie wiem, czy będzie nas w ogóle słychać na tym mikrofonie. Bo ja tak ciągle przypominam, ciągle przypominam.
Czekaj. Czekaj, jak się robi tarczę w ogóle?
Czekaj, czekaj, czekaj. O, tak będzie większe prawdopodobieństwo.
A.
No, tak będzie większe prawdopodobieństwo, że będzie nas słychać.
Jak się tarczę robi?
Poczekaj. Dobra, 6 minut.
Da się zrobić kamienną tarczę?
Nie, jest tylko tarcza. Słyszałeś o tarczy. A nie, nie mamy żelaza, więc nie zrobimy. Bo, da, a może ci pokażę, jak ją się robi, dobra?
Nie, to już sam ogarnę.
Ale nie, bo nie ogarniesz tego. Mogę ci pokazać teraz. Chcesz?
Nie dam sobie radę.
<coughs> W ogóle jeśli chcecie.
Chyba, czekaj, może Marcel, mam pomysł, może zrobimy cięcie i przeczekamy noc.
Poczekajcie, nie, nie stopuj, nie stopuj, nic.
Hardcore. Cikowy. Dwa są, kurde. Będzie ciężko.
Elo? Już jestem. Dobra, wszystko się dobrze nagrywa. No to co, odrodzenie?
Nie, ja się zabiję.
Nie, czekaj! Mam pomysł. To i tak jest odcinek dla jaj. Mogę? Zrobię z ciebie koksa.
Nie, czekaj. Ciii. Skoro już korzystamy z okazji.
Gdzie ty się odrodziłeś? O panie.
Szukam swojej miejscówki.
W ogóle przepraszamy za słabą jakość kamerki, no ale chwilowo nie będzie zbytnio innej.
Dom, dom, do, dom, dom, do, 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 dom.
Dudum, dum. Szukasz swoich itemów?
No.
W ogóle gdzie się biczowałeś z pająkami?
Nie wiem.
Mhm.
Nie pamiętam.
Dobra. Więc ja jeszcze sprawdzę. Otóż rychło w czas. Mogę przez chwilę zdjąć kamerkę na chwilę nagrania. Teraz może być, o nie wiem, o jakąś sekundę opóźniony głos. No niestety, kiedy, wiecie, nie ma się zbyt dobrego majka. No ale no cóż.
I komputera. Nie, komputer nie jest zły, ale...
Stoję... Chcesz mi powiedzieć, że 150 FPS-ów na Minecrafcie bez nagrywania to jest źle?
Nie, nie chcę ci tak powiedzieć.
Fakt, może 32 bity, no ale Resident Evil działa.
Działa, działa.
Tak to ma wszystkie spełnione wymagania, tylko te 32 bity. Więc naprawdę zły nie jest.
No nie jest zły. Nie.
Czekaj, tutaj się z nimi tukłem.
Dobra. O. Już na... Takie... Twoje itemy wpadły do lawy. <laughs>
Słyszę twoją babcię.
To będziesz go z łapy bił?
Znalazłem punkt G, czekaj. Słyszysz? A nie, ty nie słyszysz.
Nie wiem, słyszę, przecież słuchawki są tak głośne. Nie, to jest to. Teraz już nic nie słyszę. Dobra, stary, ja bym tobie radził troszkę szukać tych itemów, zanim znikną.
Dobra, później się pobawimy. Marcel mi każe iść.
Nie każę mu iść. To jest twoja decyzja. Możesz molestować Endermana jak chcesz.
Slendermana.
Też. Wszystko, że tak powiem, jest dozwolone. Gdzieś tutaj zginąłeś, co nie?
Nie wiem, gdzie jest moja chata nawet w ogóle.
Minąłeś ją już dawno temu.
Lilinyga.
Ja, really nigga. Tutaj gdzieś zdechłeś przy tych drzewach. Ej, a może przy tych malutkich, co są po twojej prawej. Tamtych, tak mi się wydaje. Chodziło mi o jeszcze prawe. Nie no, gdzieś tutaj muszą być twoje itemy.
Jest mój house?
O, było małe ścięcie. Ścięcie, tak. Więc ogólnie chciałem a propos mojej serii schodów powiedzieć, że serię schodów uważam za... Tak naprawdę przeszedłem demówkę, no.
Ile już nagrywamy?
Zaraz spojrzę. 12 minut.
No to krótko.
No i to moje odcinki z Minecrafta nie trwają ponad 25 minut, no to wiesz. Tak mało nie jest.
Orgazm.
Ale straciłeś szczerze, z tego co widzę, żarło. A nie, masz tutaj, jestem ślepy.
Nie.
Chcesz wrócić do przetrwania?
Tak.
W ogóle tak nie wal w tą klawiaturę, wiesz.
Okej, nie, a, mam przetrwanie, spoko.
Tak, spokojnie masz.
Jacku, ładne oczy masz, komu je dasz, nikomu ich nie dam, wydubię i sprzedam. Nie koniec. <laughs> Koniec odcinka, do widzenia. <laughs> Tutaj właśnie dobra, pokazałem wam jak.
Ulepimy bałwana.
Nie.
Dlaczego nie?
Bo już za dużo na tym świecie ich jest.
Czuję się źle, że to teraz powiem. Ale jeśli będzie pod tym odcinkiem bardzo duża ilość lajków, która, że tak powiem, będzie dla mnie bardzo dobra.
No, satysfakcjonująca.
Tak. Nie chciałem tego mówić, bo pewnie bym znowuż <laughs> mi się nie udało. Więc wtedy pojawi się najprawdopodobniej teoria z FNAFa i kto wie, może sam FNAF się pojawi na moim kanale.
No dobra, koniec rakowania. Hehe, połamaliśmy nogi.
Wiesz, jeszcze chodzisz.
Bo to jest kurde twardziel.
Ale w sumie, gdyby tak policzyć najcięższe bloki z Minecrafta, to nasz Steve umiałby unieść kilka milionów ton.
No.
To jest dopiero hardcore.
Kołki w dupie można łamać.
No, można. Dobra.
Co ja tutaj mam zrobić, Marcel, powiedz mi. Będę zbierał drewno.
Powiem ci, co masz zrobić.
Stolca. Tobie na czoło.
Nie dzisiaj.
Na dywan.
Nie dzisiaj.
Aha.
Powiem ci, co musisz zrobić. Musisz stać się smoczym dzieciem.
Marcel, skończ filozofować.
A ja nie filozofuję. Ja rapuję.
I nie wiem, jak ty żeś wbił te 30 subów.
Tak. Domyślam się, że wszyscy moi widzowie w tym odcinku się załamią.
Marcel, skończ filozofować. No będzie spoko.
Ja nie filozofuję. Ja mówię to, co myślę i to jest... To mnie zgubi.
No, znaczy jakbyś mówił wszystko to, o czym myślisz, to by świat się skończył.
Może i racja.
Nie powiem tego, co na ostatniej próbie.
A i piszcie w komentarzu, czy chcecie Marcela z kamerką, czy bez kamerki, bo ja chcę na przykład Marcela z kamerką.
No właśnie, więc tak, na pewno do horrorów będzie kamerka użyta. Ale macie decyzję, czy w innych seriach też ma być kamerka.
Czyli prawie za.
Bo dla mnie to...
Jest problem.
Nie, dla mnie to jest jedno prącie. Tak naprawdę. Więc wiecie. Gdyby ktoś nie wiedział, co to jest prącie, to No, dokładnie.
<laughs> Sprawdźcie sobie w wiki.
Ale sądzę, że większość będzie wiedziała. Więc to jest jedno prącie, więc...
Znaczy większość osób, które ciebie oglądają, to mają po 12 lat. Więc nie będą wiedzieć za mocno. Znaczy nie, tą dytkiem się bawią chyba, ale dobra.
Może nie wiem. O, the love day.
Urwało nas? Urwało nas? Dobra.
Nie, nie urwało. Ty właśnie muszę sprawdzić, ile jest czasu. Żeby nam się nie... O ty, o cię panie. Ja muszę już resetować.
I'm here. Lecimy dalej.
Więc będzie teraz opóźnienie głosowe o 2,5 sekundy. Mógłbym to naprawić, ale boję się, że znowu skraszuje się głos w mikrofonie. Więc wiecie. A zresztą i tak tutaj za bardzo nic nie mówimy. Tak naprawdę nie komentujemy naszej gry. Co nie?
Nie.
Ja idę zrobić to, o czym zawsze marzyłem. The Prank Bro.
Przejście po pokoju.
Tak. Dobra. To jest moi przyjaciele, ponieważ ten film dobiega do fazy, gdzie nie ma...
Gdzie kończy się pamięć, Marcel?
Tak. Więc moi przyjaciele, moje mordeczki.
Pamiętajcie, chcemy zrobić największe rakowisko w Polsce, więc subskrybujcie.
Właśnie, i jak będzie dużo komentarzy i dużo lajków, możliwe, że założymy grupę na Facebooku o nazwie, kto wie, wy macie szansę się wykazać.
Rakowisko czy coś takiego.
Na pewno to musi być coś z nazwą mojego kanału. I fajnie by było, gdyby było coś związane z rakowiskiem. Wiem, że to jest dosyć trudne zadanie, ale wierzę, że wam się uda.
A ja nie wierzę w was. Tylko wasz ten list, wist, czy jak tam chcecie.
Vist Official.
Vist Official was wierzy, więc szanujcie go. Subskrybujcie go, bo to jest, bo jak tak robisz, to robisz to dobrze.
Ej, to dupne ze schody.
Powiem tak, komentujcie, zawsze możecie mnie o coś zapytać.
To jak się uzbiera z kilku...
Pod komentarzami, o coś zawsze.
Jak się uzbierają pytania, to może zrobimy Q&A.
No, albo będę też na nie po prostu odpowiadał swoimi odpowiedziami.
No znaczy do mnie też możecie zasyłać pytania.
Jak... No tak, pod tym filmem też możecie pytać Filipa o treści jego kanału. Zawsze będę mu to przekazywał. Te otóż informacje.
Bo ja będę sobie patrzył po prostu. Już się szykuję, żeby zrobić kilof taki jest, będę miał kilof, kurde.
Epicki. A tu taki Dix! Taki.
Muszę ograniczać bluzgi, więc tutaj za dużo śmiesznych słów nie będę mówił.
A mów! Limit.
Nie, nie, bo to potem będzie cienko i będą sprawy autorskie. Nie, nie, co ja pierdzielę. No Marcel będzie zły i potem mnie pobije.
Nie no, spokojnie, aż tak się...
Aż tak źle nie będzie, ale no,
Mówiłem, że trochę możesz, więc... Wiecie. Sam bluzgam na swoim kanale, ale staram się jak najmniej. Szczerze, ostatnio mi się to zaczęło troszkę wymykać spod kontroli, za co was bardzo przepraszam, ale już...
nie przepraszaj, to jest fajne. Wtedy przynajmniej się nie nudzi, prawda? Mam rację. Kurde.
Może i tak. No na horrorów, tak. Na horrorach na pewno będę bluźnił. Bo to po prostu nie ma wyjścia. No ale no cóż. Horrory są po prostu zbyt straszne. Więc moje ziomy, przyjaciele, Polacy, rodacy, mordeczki, komentujcie, subskrybujcie, stawiajcie łapki w górę i niech elo będzie z wami.
Do widzenia. Pamiętajcie o tym wszystkim, co mówiliśmy przez ten cały odcinek. Jak się wam nie chce, to do widzenia.
Nie no, nie aż tak brutalnie.
No to my kończymy. No co zrobisz? Nic nie zrobisz. No musimy skończyć.
Nara.
Żegnam.